Zbiory są dosyć dobre kukurydzy, natomiast są stosunkowo trudne warunki zbiorów, dlatego że jest po prostu mokro w polu. I na wszystkie pola udaje się wjechać. Często zdarzają się przypadki, że niestety kombajn grzęźnie w mokrej ziemi. Natomiast sam zbiór kukurydzy jest na dobrym poziomie.
Zbiory kukurydzy na ziarno rozpoczęły się w tym roku z dość dużym opóźnieniem. Można powiedzieć, że tak naprawdę w pierwszej dekadzie października zaczęliśmy żniwa ziarnowe na dobre. A więc porównując do lat ubiegłych, do kilku lat ostatnich, mamy dość spore opóźnienie w zbiorach kukurydzy na ziarno. Warto dodać, że opóźnienie było spowodowane dość niestandardowym przebiegiem wiosennych warunków pogodowych. Na początku mieliśmy bardzo suchą wiosnę, w związku z tym zasiewy były dość utrudnione. Potem mieliśmy najzimniejszy od ponad 20 lat maj i to wpłynęło na dalszy rozwój kukurydzy, który od samego początku w tym roku nie był łatwy. Kukurydza nie miała łatwo od samego początku w tym roku.
Zbiory dużo późniejsze niż w tamtym roku. Dużo ta wydajność jest wyższa, już widzę przy pierwszym zbiorniku nawet. Zresztą od początku przy tej kukurydzy jak nigdy wody praktycznie nie zabrakło, ani na chwilę. Zdrowotność to jest dużo lepsza, bo nie mamy głowni w tym roku, tych chorób tej kolby, bo tak samo wpływała ta susza na ten ubiegły rok, na tą głownię. Także no, kukurydza zdrowa, wyrośnięta.
Plony ogólnie, jeżeli chodzi o kukurydzę, w tym roku są naprawdę bardzo przyjemne i klienci, z którymi nawet się rozmawia i dzwonią do nas, informują nas, jak to wygląda, to jest takie fajne zaskoczenie, bo faktycznie przebieg pogody, zwłaszcza w drugim miesiącu wakacji, był taki, że nie sprzyjał dobrym plonom kukurydzy, bo w wielu miejscach było sucho, w wielu miejscach były dość wysokie temperatury i niestety te kolby zostały mocno zredukowane, ale i tak te plony są naprawdę bardzo przyjemne, więc klienci są fajnie zadowoleni z tego powodu.
Wstępne wyniki, które zbieramy i to, co obserwujemy, wskazują, że mimo lipcowych upałów i okresów takich przedłużających się susz, plony są na zadowalającym poziomie. To nie są może rekordy, ale w zależności od rejonu, w zależności od stanowiska zbieramy plon na poziomie około 10, nawet do kilkunastu, do 12 ponad ton ziarna suchego, co uwzględniając przebieg pogody w tym roku jest naprawdę dobrym wynikiem. Oczywiście pomijamy tutaj aspekt wilgotności, która jest znacznie wyższa niż w dwóch ubiegłych latach.